Cześć. Dzisiejszy film będzie poświęcony samolotom akrobacyjnym i ultralekkim, a zaczynać będziemy od wirusa, który stoi za naszymi plecami. Mój kontakt z właścicielem wirusa w zasadzie rozpoczął się od problemu z szybami. Klient zgłosił ich małą przejrzystość, dziwny nalot. Były niezwykle zabrudzone, miały na sobie strasznie tłusty nalot. Bliżej nieokreślony nalot, ale udało się go doczyścić. Szczególnie było to widać na tej szybie. Ta szyba oprócz tego, że była właśnie tym nalotem zarzucona, to była jeszcze bardzo porysowana. Wszystkie szyby wypolerowaliśmy z zewnątrz. Jeśli chodzi o środek, to je po prostu dobrze doczyściliśmy. Jeśli chodzi o szybę po drugiej stronie, rozkręciliśmy lufcik, wyczyściliśmy go od środka, wypolerowaliśmy wszystko, co się da i złożyliśmy na nowo. Lecimy dalej z lakierem. Powłoka zaaplikowana. Na dziś będziemy kończyli pracę, wracamy tutaj jutro. Będziemy działali z wnętrzem, mamy do wyczyszczenia i do zakonserwowania skóry. Przy okazji sprawdzimy, czy wszystko jest ok z lakierem i powłoką i jutro również będziemy nagrywali efekt końcowy naszej pracy. Wszystkie zadania wykonane, wirus gotowy. Zapraszam do efektu końcowego, a my przenosimy się dalej. To jest ta nieplanowana część filmu podczas pracy nad PA-28, którego widzieliście w poprzednim filmie. Spotkaliśmy na lotnisku Skyleadera 600, nad którym też pracowaliśmy. Wcześniej nie udało nam się wyjechać razem, żeby go dobrze nagrać, ale No, miałem szczęście i przy kolejnym wyjeździe uda nam się go nagrać i to w dużo lepszej pogodzie niż w takiej, w której nad nim pracowałem. Zobaczcie, jak wygląda. Samolot nie jest świeżo po zrobieniu, bo od tego czasu minęły już chyba 2-3 tygodnie i właściciel zdążył troszkę polatać, także nie jest idealnie czysty. Ale jeśli chodzi o połysk, stan lakieru, no to nic się nie zmieniło i nic się nie zmieni. Samolot jest cały wypolerowany, mimo to, że był nowy kompletnie, kiedy go robiłem. Pousuwane są zarysowania, które powstały na linii produkcyjnej po lakierowaniu i wrzucona jest na niego powłoka ceramiczna. Kompletnie samolot jest zabezpieczony, zabezpieczyliśmy również szybę, wnętrze, także możecie oglądać z każdej strony. W pozostałej części filmu możecie zobaczyć kilka ujęć z moich poprzednich prac. Pracowaliśmy nad Ekstrą w Mielcu, Ekstrą we Wrocławiu i Bristellem niedaleko Łowicza. Wszystkie samoloty zostały poddane korekcie lakieru oraz zabezpieczone powłokami ceramicznymi. Od lakieru po szyby. Wnętrza wszystkich samolotów zostały odświeżone, mimo to, że w jednej z ekstr nie było zbyt dużo materiału i skóry do prania i czyszczenia. Zadbaliśmy o najdrobniejsze detale. Każdy z klientów dostał od nas zestaw do samodzielnej pielęgnacji. A za mną macie zapowiedź kolejnego filmu. Mogę tylko powiedzieć, że pracujemy na lotnisku w Gliwicach. Zapraszam do następnego filmu. Zasubskrybuj kanał.